Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Fortnite. W tym odcinku będziemy robić challenge od zera do milionera. Już tłumaczę, o co chodzi. Challenge będzie polegał na zebraniu sz- szarej broni i zabijaniu typa. Gdy na przykład weźmiemy sobie szarą pompę i zabijemy typa i on będzie miał zieloną pompę, to możemy ją wziąć. A jak na przykład będzie miał, nie będzie miał pompy albo innej pi- pompy, to nie bierzemy i szukamy sobie tej pompy. A jak na przykład tej pompy nie znajdziemy, a i zby znajdziemy kolejnego typa i zabijemy go tą samą bronią i on będzie, nie będzie miał zielonej, ale będzie miał na przykład niebieską, to już automatycznie dwie rangi nam wros- wzrosły i możemy ją wziąć. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi. Jeśli nie, to zajrzyjcie do opisu na, tam na dole pod, odcin- pod odcinkiem. Jeśli wciąż nie zrozumiecie, to czytajcie go i ciągle, i ciągle, i ciągle i wtedy przejdziemy do odcinka. Zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, suba z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych odcinków. Nie przedłużając, już zaczynajmy. Dobra, już jestem w gierce. Dziękuję kierowcy busa. No i challenge od zera do milionera. No i może na potne piaski sobie polecimy. Oby dużo, dużo typów tam było. Bardzo bym chciał. Szczerze mówiąc, chyba to jest trudniejszy challenge niż tamte z szarymi brońmi. Coś tak czuję. Ale nie jestem pewien. Gdzie? Hmm. Dobra, może gdzieś tu na tą chatę. Albo nie, tam gdzie są szare bronie. Tu coś szarego leży. Pompa. Dobra. No i wystarczy typa po prostu znaleźć. O, i P M-ik. Leczonko oczywiście wchodzi w grę. Tak samo jak w tamtym challenge'u. Może w tym busie coś będzie? Nie no, raczej nie. No to to akcja. Tak. Jakbym już nie mówił, już w tamtym odcinku to mówiłem, że jakbym nie mówił, to znaczy, że się Skupiam. No i już mogę ulepszyć sobie P M-a, ale on nie miał P M-a. Ale jak na przykład znajdę zielonego, no to mogę go wziąć. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. No mam taką nadzieję. Może tu będzie jakiś zielony P M. Nie, niestety nie. Okej, okej. No i okej. Tam leży? Dobra. Ty, patrzcie, oni się tam tłuką. Dobra, jeden dostał. Oni nie mają broni, więc spoko. Oni się kilofują. Okej, pompę już mogę ulepszyć. I to podwójnie, bo zabiłem dwóch typów pompą, czyli jak znajdę na przykład niebieską, znaczy jak znajdę niebieską, to będę mógł ją wziąć. Tak to właśnie wygląda. Tylko że na razie nie widzę tych broni. Co to? Też P M-ik. Niestety nie zielony. O, kolejny typ, proszę. No nie mogę go trafić, dobra. Dobra, jest zielony P M. Okej, burza już ruszyła, to nie fajnie. Ale wiem, co będzie fajnego. Tamte skrzynki oczywiście. Nie wiem, czy już zrobiłem to zadanie, żeby tu zatańczyć. Zrobiłem. Kolejny P M. I M K.
Tu jeszcze. Okej. I idziemy sobie tam, gdzie może być ta, yy, ta niebieska pompa. A mianowicie taka skrzynka na środku drogi. Mam nadzieję, że nikt jej nie wziął. Co to było? Coś tutaj słyszałem. Dobra, nie wiem, co to było. Trudno, wsiadam. Jedziemy. No i mówię... No mówię o tej skrzynce. Mam nadzieję, że będzie tu... Nie wiem, niestety. Nie mam. Ale chyba ten granat wchodzi w grę. Ja wiem. Przyda mi się? Nie, chyba nie. Mam auto, to na co mi ten granat? Na słonych wieżach może będzie ta niebieska pompa. Mam nadzieję. Dzień dobry. Mam tu kogoś? Nie wiem, co to było. Oho, strefa. Kurka wodna. Się mi się tu wpakował. Spore budowanie. Chyba ktoś na górze tam siedzi, bo tam sporo jest bloków. No ale trudno. Okej, jestem.
Okej, biorę sobie też to. O, ktoś wali. Nie wiem skąd. Stąd pewnie. Ten o, tutaj jest. Oby miał tą pompę. Komuna. O, miał niebieską pompę. No niestety. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jedną gierkę. To był jakiś progamer. Się tak czuję. Znaczy ja on go porobił, tylko tam mnie wziął od tyłu. I nie zdążyłem postawić sobie ściany. No to nie fajnie. Dobra. Teraz sobie polecimy może właśnie na tę solo wieżę. A ten co? Dzień dobry. Okej, dziękuję kierowcy busa i już sobie lecimy. Albo może na zalew. Ja bardzo lubię zalew zastoju, więc może tam sobie polecimy. Niech już będzie. Dzień dobry, zalewie zastoju. Okej, gdzie może być najwięcej szarych broni? Pewnie gdzieś na ulicy, bo w budynkach zwykle są. O, albo na takich dachach. Tu coś leży. Dobra. Nie wiem, jak do końca ta broń się nazywa, ale nazywam to podróbą Emki, bo strasznie jej nie lubię. Ale jak już jest, to spoko. Tak w ogóle napiszcie w komentarzach, jak ta broń się nazywa. Dopóki się nie dowiem, po prostu będę mówił na nią podróba Emki i tyle. Dobra, mamy leczonko, paliwo może być.
Pyk. Kolejne paliwo. Tu strefa. Dobra, chyba te paliwa są mi niepotrzebne. Granatniki będą lepsze. A w sumie... W sumie jak... W sumie nie ma lepszej jakości granatników, więc je wywalę, bo jak zrobię killa granatnikiem, to nie mogę go ulepszyć. Więc nie ma sensu. Okej, mam pompę. Fajnie. Teraz już się bić mogę. Okej, jeszcze jest potka. Duża. To mam prawie fulla. I się bić mogę. Jeszcze trochę matsów pozbieram. Tam widzę świecącą skrzynkę. O, tam ktoś. Dobra, dostał. Zaraz tam do nich pójdę. Się z nimi potłukę, tylko zobaczę, co tu jest. Okej, też potka. Po tą zieloną M-kę to ja tu chyba wrócę, bo coś czuję, że oni będą mieć M-kę czy coś. Dobra. Pyk, pyk, pyk. I lecę tam. Gdzie on? Wejdę. Gdzie on? Gdzieś tu łazi. Mam nadzieję, że, że mnie nie zabije, choć szczerze mówiąc trochę się boję. Mam go.
Strzelił się. No i gdzie on jest? Nieważne, po prostu się sam leczę. I tyle. Gdzieś tam są. Jeszcze potę wypiję. Tak na wszelki wypadek. Nie mam jeszcze żadnego killa, więc nie mogę broni żadnej zmienić. O, to ten bambik. Kurka wodna. No dobra, chyba na tym będziemy kończyć. Ja was serdecznie pozdrawiam, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, dania łapkę w górę pod tym filmem. Trzymajcie się, no i cześć.